Dzień dobry, dzisiaj Państwu pokażemy, jak można wypłacić pieniądze z bankomatu metodą BLIK. W tym przypadku na każdych bankomatach w większości widzimy taki napis jak wypłata BLIK. Klikamy. Przechodzimy w wypłatę BLIK, wybieramy w tym momencie język polski. Tutaj mamy komunikat, że drukarka nie drukuje pokwitowań, czy chcemy kontynuować, klikamy tak. W tym przypadku wybieramy kwotę. My damy przykładowo 100 zł. Klikamy 100 i w tym momencie pobieramy sobie kod z aplikacji BLIK. Przechodzimy do naszego konta bankowego i wybieramy BLIK i przepisujemy kod z aplikacji. Po przepisaniu konta klikamy Enter, akceptuj. W tym momencie jest nasze potwierdzenie wypłaty i my również akceptujemy na telefonie. Po akceptacji w aplikacji mobilnej zostaną przekazane pieniądze z bankomatu. Czekamy teraz na potwierdzenie. I w tym momencie bankomat wypłacił nasze pieniądze. I tak w taki oto łatwy sposób możemy wypłacać sobie z bankomatu pieniądze za metodą BLIK. Dziękujemy za uwagę.